Siemano, jeszcze przed startem tego odcinka chcieliśmy wam bardzo podziękować za ponad pięćset subów na kanale oraz za tak dobry odbiór poprzedniego odcinka. Postaramy się cisnąć jeszcze bardziej, żeby dostarczać wam content na bieżąco, a już niedługo mały specjal z okazji tych pięciuset subów. Do tego dodajemy nowy stały punkt każdego odcinka, a mianowicie oto kilka osób, które w ostatnim czasie zasubskrybowały kanał, a jeśli ty chcesz się znaleźć w kolejnym odcinku, to nie czekaj, tylko zasubskrybuj. Dzięki wielkie raz jeszcze i już bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcinka. Siemanko, przenieśmy się na chwilę do mojego beztroskiego, pięknego dzieciństwa. Jest dokładnie rok dwa tysiące jedenasty. Przychodzę do babci na obiad, a właściwie to rodzice mnie zostawili, bo mają mnie już dość i pojechali sobie na zakupy w p***u. A ja tym razem męczę babcię i dziadka zamiast nich, ale znowu, piękne dzieciństwo. Obiadek u babci, w telewizji dziadek ogląda sport, a dokładnie to skoki narciarskie, które wtedy zobaczyłem pierwszy raz na oczy i jak Najman na widok maty do klepania, jeb. Miłość od pierwszego wejrzenia. Ech, i to wszystko jeszcze przy tym nostalgicznym, babcinym klimacie.
No jedz to, bo nawet tego nie ruszyłeś, a bardzo dobra suróweczka babci wyszła. Dopóki tego nie zjesz, to nie ruszysz się ze stołu, a rodzice wracają za cztery godziny, Maniuś, więc do roboty, am am. Ale babciu, ja nie lubię surówki i miękkiego mięsa, wolę po prostu kurczaka z ziemniakami. A co to jest restauracja, że ja mam ci podawać to, co chcesz? Powiedziałam raz i mnie nie denerwuj. Ale babcia! Dość, bo zaraz to się źle skończy!
Kurwa, stop, to nie to wspomnienie. Wracamy do tego właściwego.
Dziadek, a o co w tym chodzi? Kto dalej poleci, czy co?
No tak, słuchaj Maniuś, startują z samej góry, wybijają się i muszą idealnie się ułożyć, aby zlecieć jak najdalej i przy tym dobrze wylądować tak zwanym telemarkiem. Ale to ci kiedyś wytłumaczę. O, patrz, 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 Stoch leci. Mówią, że nowy Małysz, tam, po chuju tam, że niby się wymieniają i Stoch przejmie pałeczkę po Małyszu. <laughs> Dobre żarty.
Ja tylko mrugam i patrzę się tempo jak typowy kidos, bo nie wiem, co on gada.
Ale kto jest najlepszy i najdalej lata, dziadek?
No jak to kto? No zawsze Niemcy, oszuści, całe życie tylko kradną, oszukują i kradną, ale cała reszta nie lepsza. Austriacy to to samo, bydło, a Norwegowie jeszcze więksi oszuści niż wszyscy. Zrozum, wnusiu, że jak oni, jak zobaczyli, że firma produkuje dobry materiał do kombinezonów, to zamiast kupić sobie kilka sztuk, to złodzieje wykupili całą fabrykę, aby nikt inny nie dostał tego materiału, aż się nóż w kieszeni otwiera, no. O, a zaraz Małysz leci, dziś jego ostatni konkurs w Planicy skacze. Już drugiego takiego nie będzie, to teraz trzymaj kciuki i patrz uważnie, wnusiu, bo to na całe życie zapamiętasz.
No i tak, od tamtego momentu wkręciłem się w skoki bardziej niż twój stary w narzekanie, że kiedyś było lepiej. No ale jak to ja, dużo rozkminiam i muszę to przyznać z bólem serca, bo kocham skoki i naszą polską kadrę, która zbudowała to wszystko, ale kto? Kto k***a wymyślił taki sport? Przecież to jest śmierć na miejscu! Co za łeb garbaty wpadł na pomysł, aby zamontować sobie narty, jeszcze kiedyś bez dodatkowych linek bezpieczeństwa, przez co narta mogła ci się w każdej chwili wypiąć w locie i tak.
Montujesz sobie narty, wchodzisz w chuj wysoko, zjeżdżasz na pełnej p***ie i lecisz kto dalej? No kurwa, szanujmy się. O co tu chodzi? Jeszcze kiedyś skoczkowie nie latali stylem V, tak jak teraz, który jest w miarę bezpieczny, jeżeli w ogóle można tak powiedzieć, że lot dziesięć metrów nad ziemią z prędkością sto na godzinę jest w ogóle bezpieczny. Tylko zamiast tą popularną teraz V-ką, to lecieli mając proste nogi i złączone narty ze sobą. Wyobraźcie to sobie i powiedzcie, co za debile w ogóle się na to pisali, bo normalne to na pewno nie jest. Zresztą, ile sytuacji było w tych obecnych bezpiecznych czasach, gdzie na przykład komuś się narta wypięła w locie albo już po wylądowaniu i się cały poobijała, często nawet kończyli kariery, bo nie byli w stanie już chodzić. Na przykład jak Nicholas Farrell w dwa tysiące piętnastym roku. A nawet jeżeli wyszli cało z takiego upadku jak Tande czy Morgenstern,
Ojej, jej, jej, jej! To jest coś fatalnego. To
to mieli już tak zrytą psychę, że nie potrafili już wrócić do dobrego latania. Tutaj muszę jeszcze wspomnieć o sytuacji, gdzie narta wypięła się po wylądowaniu. Rok dwa tysiące trzynasty, kwalifikacje w Bischofshofen. Manuel Fettner ląduje i wypina się narta po wylądowaniu. Chłop rozpędzony jak beta Seby na autostradzie, a ten kozak przy takiej prędkości dojechał na jednej narcie do końca i nie stracił punktów. No szef totalny. Dobra, bo zacząłem mówić o dobrych, ciekawych i fajnych stronach tego sportu, jak sytuacja z Fettnerem, czy chociażby kariera Noriakiego Kasaiego, który dalej skacze, a ma pięćdziesiąt trzy lata, albo no cała polska kadra, która na przestrzeni lat zdobyła wszystko, co się dało, na czele z Małyszem, Stochem, Kubackim czy chociażby Żyłą. A skoro już przy Piotrku Żyle jesteśmy, to trzeba powiedzieć, że ten chłop jest dosłownie chodzącą skarbnicą złotych myśli, a przy tym daje najbardziej ikoniczne wywiady chyba w ogóle w historii polskiego sportu. Jak na przykład ten najsłynniejszy, gdzie mówił, że jego córka zjadła kostkę z kibla, no kurwa złoto.
Córka, córka zeżarła kostkę z kibla i trzeba było do szpitala jechać. <laughs>
Albo chwilę przed zawodami tańczy sobie na wyjaniu z Norwegiem Stjernenem, jakby miał iść zaraz do roboty na magazynie, a nie skakać z dwustu metrów na pełnej p***ie. Ale wróćmy do jeszcze jednej pojebanej sytuacji, która wydarzyła się dwa razy, jak dobrze pamiętam, czyli kurwa, siedzisz sobie na belce na górze i nagle się z niej spierdalasz, lecisz w dół rozpędzony z nartami na nogach, ale ty suniesz albo na plecach, albo na brzuchu, podjeżdżasz i zatrzymujesz się przed końcem wyskoczni, z której jakbyś się spierdolił, to byś połamał się w p***u i jeszcze stoczył się na sam dół skoczni jak worek ze śmieciami. Taką sytuację mieli dokładnie Wolfgang Loitzl i Daiki Ito. No przecież to jest całe życie przed oczami, zjeżdżając w dół na pewną śmierć. Ja p***le.
I wow, Śmieszna codzienna sytuacja, proszę Państwa. Jeszcze takiej sytuacji nie widzieliśmy. Zatrzyma się tam pewnie, no szczęśliwie będzie problem Wolfgang Loitzl.
I chciałem jeszcze dodać bardzo ważną rzecz. Stoch to lepszy skoczek niż Małysz. I nie, nie chodzi mi o to, że chuj w dupę Małyszowi, bo ten gość ze sportu, który każdy miał w dupie, zrobił sport narodowy i co drugi Polak mniej więcej ogarnia, co się dzieje w skokach, a chyba każdy Polak zna Małysza, no goat w chuj, tak? Ale szanujmy się, no Stoch go przebił praktycznie we wszystkich osiągnięciach, szczególnie zwycięstw na olimpiadzie, które mają największą wartość, do tego jeszcze konkursy drużynowe, Raw Air, loty, nieloty, letnie kurwa Grand Prix, zawody i turnieje, w których także musiał się napocić, aby coś tam zdobyć i może aktualnie skacze jak gówno, ale jest to nasz najlepszy skoczek w historii i myślę, że jeszcze długo nie będzie takiego Stocha czy Małysza, o których będzie mówiła cała Polska, a nawet cały świat. W sumie to trochę podobny case jak z Lewandowskim.
Dobra, wnuczek, teraz dmuchaj, dmuchaj pod narty! Fu, kurwa.
Jest!
No i poleciał pięknie, no!
Jest! <laughs> Ale super!
Moja kochana morda wąsata!
A dziadek, a ciekawe jak ten Stoch będzie jednak skakał.
E, tam dupa blada z tego będzie, ja ci mówię. Teraz jak Małysz, jak już zakończy karierę, to już... Już nic nie będzie, nie będzie niczego, nic.
Ja tam i tak będę kibicował. A wy co tak tutaj siedzicie sami? Ja mówiłam, zawołać mnie jak Małysz będzie skakał.
A zawsze to samo, to trzeba było cały konkurs oglądać kobieto, no a nie teraz. Dupę trujesz tam.
A idź ty z tobą tak zawsze. Wracam do kuchni.
O, Maniuś, patrz, teraz ten twój Stoch będzie skakał. No zobaczymy, jak młodemu pójdzie, zobaczymy.
O, w końcu! Maniuś, do stołu ci mówiłam raz! Te warzywa się same nie zjedzą! O, no tak.
I pamiętajcie, jebać wszystkie kadry, co lecą w chuja w tym pięknym sporcie, a szczególnie tych Niemców złodziejów pierdolonych!
Dzięki wielkie za oglądanie. Nie zapomnijcie zaobserwować nas również na tych innych platformach. A jeżeli content się podoba, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj i dzięki.